Cześć, witaj. Dziś opowiem Ci historię milionera, który zobaczył żebrzącą dziewczynkę na ulicy i zapłakał, gdy zdał sobie sprawę, że to jego córka. Zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzu swoją opinię i skąd jesteś. Nie zapomnij też zostawić lajka i zasubskrybować kanał. Był chłodny, mglisty poranek w samym środku warszawskiej zimy. Na słynnej Alei Nowy Świat panował typowy, poranny gwar, elegancko ubrani ludzie w płaszczach i szalikach spieszyli do pracy, mijając luksusowe sklepy i modne kawiarnie, które budziły się leniwie do życia. Pośród tego tłumu kroczył Andrzej Kowalski, wysoki, przystojny mężczyzna, znany w całej Polsce jako milioner, właściciel prężnie rozwijającego się imperium biznesowego. Z pozoru miał wszystko, czego można pragnąć, luksusowe apartamenty, najdroższe samochody, uznanie i szacunek. Jednak w głębi serca Andrzej od dawna czuł dziwną pustkę, której nawet największe bogactwo nie potrafiło wypełnić. Andrzej zatrzymał się przy skrzyżowaniu, czekając na zmianę świateł, zanurzony we własnych myślach. Nagle jego uwagę przyciągnęła drobna postać stojąca kilka metrów dalej, pod ścianą starej, odrapanej kamienicy. Była to dziewczynka, dziecko o delikatnej, niemal porcelanowej twarzy, przemarznięta do szpiku kości. Jej drobne, bose stopki, zaczerwienione od chłodu, stały na lodowatym chodniku. Ubranie dziewczynki było kiedyś eleganckie, teraz jednak w strzępach i przesiąknięte wilgocią, pełne dziur, przez które przenikał zimowy wiatr. Jej złociste, splątane włosy opadały na drobne ramiona, a głębokie, błękitne oczy spoglądały nieśmiało na przechodniów, prosząc o jałmużnę. Andrzej poczuł, jak serce zaczyna bić mu mocniej, dłonie niespodziewanie stały się lodowate. Coś w spojrzeniu tej dziewczynki wstrząsnęło nim do głębi. Próbował odejść, ale nie był w stanie poruszyć nogami. Jego myśli wirowały chaotycznie, a przeszłość, którą starał się wymazać z pamięci, nagle wróciła ze zdwojoną siłą. W tych niewinnych, przerażonych oczach odnalazł swoją córkę, Lenę, tę samą, którą zostawił trzy lata wcześniej, gdy rozstał się ze swoją żoną, Agnieszką Nowak. Nigdy później ich nie odwiedził, nie zadzwonił, nawet nie zapytał, co się z nimi dzieje. Przez te wszystkie lata był przekonany, że jego obowiązkiem jest jedynie zapewnienie im pieniędzy, a resztę rozwiąże czas. Nagle poczuł bolesny skurcz w sercu i, nie myśląc już o niczym innym, ruszył szybkim krokiem w kierunku dziewczynki. Gdy znalazł się obok niej, upadł na kolana, nie dbając już o to, że ludzie wokół przystają zaciekawieni sceną. Łzy same popłynęły po jego policzkach, gdy z ogromnym wzruszeniem i desperacją próbował objąć Lenę. Dziewczynka jednak, przestraszona nagłym gestem obcego mężczyzny, odsunęła się natychmiast, wpatrując się w niego z przestrachem. Jej spojrzenie mówiło jasno, ona go nie poznawała. Lena! Córeczko, to ja.
Twój tata, wyszeptał Andrzej ze łzami w oczach, z trudem panując nad drżeniem głosu. Lena cofnęła się jeszcze bardziej, jej małe ciało drżało, ale nagle w powietrzu wyczuła coś, co wydało jej się niezwykle znajome. Był to subtelny zapach eleganckiego, męskiego perfum, który wdzierał się głęboko w jej dziecięcą pamięć. Dziewczynka spojrzała na Andrzeja raz jeszcze, tym razem z mieszaniną niepewności i delikatnej nadziei. Chociaż nie rozumiała jeszcze dlaczego, poczuła się bezpieczna, jakby ten obcy człowiek przywracał wspomnienia utraconego dzieciństwa, które już prawie całkiem zapomniała. Andrzej, nie mogąc ukryć bólu i wzruszenia, zaczął gorączkowo wypytywać przechodzących obok ludzi o to, co wiedzą o dziewczynce. Wtedy starsza kobieta, sprzedająca kwiaty na rogu ulicy, zbliżyła się do niego z ciężkim westchnieniem. Panie, ta mała jest tu od miesięcy. Nikt o nią nie pyta. Jej matka, Agnieszka, umarła z rok temu. Dziecko zostało z jej nowym mężem, Markiem Wójcikiem. Ale ten, kobieta przerwała, jakby nie chciała kontynuować, ten mężczyzna zostawił ją na ulicy. Mówił, że nie chce cudzej córki, tylko swoje własne dziecko. Biedna Lena została całkiem sama. Andrzej, słysząc te słowa, poczuł się, jakby ktoś uderzył go w serce. Zrozumiał nagle, jak straszną cenę zapłaciła Lena za jego własny egoizm i obojętność. Przez lata żył spokojnie, nieświadomy tragedii, która dotykała jego własnej córki. Przyciągnął delikatnie dziecko do siebie, czując, jak serce dziewczynki bije szybko i niespokojnie. Lena przestała się już wyrywać, coś głęboko w niej mówiło, że ten człowiek, choć jeszcze obcy, może być dla niej wybawieniem z zimna i samotności. Z ogromnym trudem Andrzej wstał, wziął Lenę na ręce i mocno przycisnął do siebie. Czuł jej lodowate dłonie, jej drobną sylwetkę, która drżała w jego ramionach. Postanowił w tym momencie, że zrobi wszystko, aby wynagrodzić jej cierpienie. Jednak nie wiedział jeszcze, że ten dzień to dopiero początek drogi, która na zawsze zmieni życie ich obojga, odsłaniając bolesne sekrety, które czekały ukryte głęboko w przeszłości. Mieszkanie Andrzeja Kowalskiego, przestronny apartament w samym sercu Warszawy, wypełniło się nagle obecnością, która kompletnie zmieniła atmosferę dotąd panującą w tym miejscu. W salonie, pełnym eleganckich, drogich mebli i obrazów znanych polskich artystów, Lena wyglądała jak zagubiony promień słońca, który wdarł się przypadkiem do mrocznej sali muzealnej. Andrzej obserwował ją z bólem w sercu, jak niepewnie dotykała miękkiej sofy z weluru, spoglądając z podziwem, a jednocześnie z lękiem na otaczający ją przepych. Po jej twarzy widać było wyraźnie, że jeszcze nigdy wcześniej nie doświadczyła czegoś podobnego. Gdy wieczorem Lena usnęła zmęczona i osłabiona na miękkim łóżku, Andrzej pozostał sam z ciszą i własnymi myślami. Wziął do ręki filiżankę herbaty, próbując uspokoić rozedrgane nerwy.
Myśli o przeszłości atakowały go z całą mocą. Poczucie winy rozdzierało mu serce, pytania o to, jak doszło do tak tragicznej sytuacji, nie dawały mu spokoju. Postanowił raz na zawsze skonfrontować się z własnymi błędami i dowiedzieć się, jak naprawdę wyglądało życie Agnieszki i Leni po jego odejściu. Następnego dnia rano Andrzej ruszył w poszukiwaniu odpowiedzi. Najpierw udał się do mieszkania, w którym kiedyś mieszkał wraz z Agnieszką. Z każdym krokiem po schodach starej kamienicy na warszawskiej Pradze wracały do niego wspomnienia o chwilach, które spędzili razem, zarówno tych pięknych, pełnych miłości i śmiechu, jak i tych gorzkich, naznaczonych kłótniami, łzami i niezrozumieniem. Gdy zapukał do drzwi, otworzyła mu sąsiadka, starsza kobieta, pani Halina, której twarz pokrywały zmarszczki wyrażające troskę i mądrość przeżytych lat. Pan Kowalski, powiedziała zaskoczona, ale bez złości. Jej spojrzenie było pełne współczucia. Długo pana tu nie było. Zanim Andrzej zdążył cokolwiek powiedzieć, kobieta zaprosiła go do środka. W maleńkiej, przytulnej kuchni przy filiżance gorącej herbaty, pani Halina z bólem zaczęła opowiadać o trudnych latach Agnieszki po rozwodzie. Andrzej słuchał jej opowieści ze ściśniętym gardłem, gdy kobieta ze smutkiem opisywała, jak Agnieszka popadła w depresję, nie mogąc poradzić sobie ze złamanym sercem i odrzuceniem. Przez jakiś czas próbowała dodzwonić się do Andrzeja, błagając go o pomoc finansową i emocjonalne wsparcie, ale sekretarki i pracownicy zawsze zbywali ją, tłumacząc, że pan Kowalski jest zajęty i nie ma czasu na rozmowę z byłą żoną. Kiedy Andrzej usłyszał, że Agnieszka ostatecznie wyszła za mąż za Marka Wójcika, poczuł ukłucie zazdrości, ale zaraz potem usłyszał coś, co wstrząsnęło nim jeszcze mocniej. Marek nigdy jej nie kochał, panie Andrzeju. Widziałam to od początku. Zależało mu jedynie na pieniądzach, które jak myślał mógł od niej wyciągnąć, licząc, że pan będzie ją finansowo wspierał. Gdy dowiedział się, że Agnieszka nie ma nic, szybko pokazał swoje prawdziwe oblicze. Po narodzinach jego własnego dziecka stał się jeszcze bardziej obojętny wobec Leni. Po śmierci Agnieszki rzucił to biedne dziecko na ulicę jak niepotrzebny przedmiot. Andrzej czuł, jak łzy bezsilności płyną mu po policzkach. Zacisnął pięści, nie mogąc pogodzić się z myślą, że jego córka musiała przejść przez to wszystko sama. Rozgoryczenie przeradzało się w gniew, ale bardziej skierowany przeciwko niemu samemu, niż wobec innych. Postanowił spotkać się z Markiem, aby usłyszeć prawdę z jego własnych ustęp. Nie było to trudne, Wójcik mieszkał teraz na obrzeżach Warszawy, w zaniedbanym domu. Andrzej z trudem powstrzymał złość na widok mężczyzny, który bez wyrzutów sumienia porzucił jego dziecko. Marek początkowo przyjął go z pogardliwym uśmiechem, lecz widząc determinację i wściekłość w oczach Andrzeja, jego postawa szybko się zmieniła. Bez wstydu przyznał, że zostawił Lenę, bo dziewczynka była dla niego ciężarem.
Zimno oświadczył, że Lena nigdy nie była jego problemem, a przecież Andrzej sam zrezygnował z córki, więc nie powinien go teraz pouczać. Słowa te wbiły się jak sztylet w serce Andrzeja. Nie miał argumentów na swoją obronę, czuł jedynie ogromne poczucie winy. Patrząc z obrzydzeniem na Marka, uświadomił sobie, że mężczyzna ten był tylko lustrem jego własnych błędów i obojętności. Opuszczając dom Wójcika, Andrzej obiecał sobie, że już nigdy więcej nie pozwoli, by Lena poczuła się niechciana czy odrzucona. Gdy późnym wieczorem wrócił do apartamentu, stanął w drzwiach pokoju córki i patrzył na spokojnie śpiącą dziewczynkę. Złożył cichy, ale szczery hołd Agnieszce, prosząc ją w myślach o wybaczenie. W tej właśnie chwili Andrzej postanowił, że bez względu na cenę, którą będzie musiał zapłacić, zrobi wszystko, by Lena odzyskała wiarę w miłość, której tak boleśnie została pozbawiona. Nie miał jednak pojęcia, że los przygotował dla niego jeszcze jeden cios, który zmusi go do podjęcia najtrudniejszej decyzji życia i sprawi, że nic już nigdy nie będzie takie jak wcześniej. Życie Andrzeja zmieniło się diametralnie, odkąd Lena pojawiła się na nowo w jego świecie. Każdy poranek zaczynał się teraz inaczej, wypełniony był troską, niepewnością, ale przede wszystkim głęboką miłością, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczył. Mężczyzna po raz pierwszy od lat czuł, że w jego życiu pojawił się prawdziwy sens, a fortunę zaczął postrzegać jedynie jako narzędzie do naprawienia krzywd, które sam wyrządził własnemu dziecku. Jednak mimo jego wysiłków, zdrowie Leni zaczęło budzić coraz większy niepokój. Dziewczynka często budziła się nocami, przerażona, z gorączką, której lekarze nie potrafili wytłumaczyć. Każda wizyta w szpitalu przynosiła kolejne złe wiadomości, wyniszczone uliczne życie zostawiło trwałe ślady na jej zdrowiu. W końcu pewnego zimowego wieczoru Andrzej odebrał telefon, który zatrzymał jego serce na kilka sekund. Głos lekarza brzmiał poważnie, niemal smutno. Lena cierpiała na poważną chorobę płuc, rozwijającą się w wyniku życia na ulicy i długotrwałego wyziębienia organizmu. Jej stan pogarszał się szybko, a jedyną szansą na uratowanie dziecka była kosztowna terapia, wymagająca wyjazdu do specjalistycznej kliniki za granicą. Lekarz, z pełnym współczucia tonem, dodał, że czas działa na ich niekorzyść. Andrzej bez wahania zaczął likwidować kolejne aktywa, sprzedawał nieruchomości, firmy, wyprzedawał drogie samochody i dzieła sztuki. Przyjaciele odwracali się od niego, wspólnicy z niedowierzaniem kręcili głowami, mówiąc, że niszczy swoje życie dla zwykłej dziewczynki. Ale on nie wahał się ani chwili, był gotów poświęcić wszystko, byle Lena mogła żyć. Z każdym kolejnym tygodniem leczenia Andrzej tracił kolejne elementy swojego dawnego życia, lecz zyskiwał coś bezcennego, więź, o której zawsze marzył. Każda chwila spędzona przy łóżku dziewczynki, każde jej spojrzenie pełne wdzięczności sprawiało, że czuł się bardziej spełniony niż przez wszystkie lata sukcesów biznesowych. Lena z każdym dniem zaczynała odzyskiwać siły. W jej oczach zagościło zaufanie, a w sercu powoli rosła nadzieja, że może już nigdy więcej nie będzie musiała bać się samotności ani zimna ulicy.
Wszystko zdawało się zmierzać ku lepszemu, aż pewnego popołudnia Andrzej otrzymał wyniki szczegółowych badań. Wiadomość, jaką przekazał mu lekarz, spadła na niego niczym lodowata lawina. Lena potrzebowała pilnego przeszczepu płuc. Zabieg był ryzykowny, a czas działał na ich niekorzyść. Andrzej wiedział, że mimo całego swojego majątku, nie był w stanie kupić czasu, który nieubłaganie uciekał. Zrozpaczony, nie mogąc już wytrzymać napięcia, postanowił powiedzieć Lenie prawdę o jej matce, o swojej winie, o tym wszystkim, co przez lata krył głęboko w sercu. Siedząc obok jej łóżka w szpitalnej sali, ściskał małe, wychudzone dłonie dziewczynki i drżącym głosem wyznał całą historię, bez ukrywania niczego. Lena słuchała uważnie, jej wielkie oczy zapełniały się łzami, lecz nie było w nich gniewu ani pretensji, jedynie głęboki smutek i bezbrzeżna dziecięca tęsknota. Tatusiu, czy teraz już zawsze będziesz ze mną? Wyszeptała cicho, wtulając się mocno w ramiona Andrzeja, jakby bojąc się usłyszeć odmowę. Andrzej przytulił ją mocno, ze łzami spływającymi po policzkach. Obiecał jej, że już nigdy więcej jej nie opuści, że będzie walczył o nią do ostatniego oddechu. I w tej chwili zrozumiał, że prawdziwym bogactwem była właśnie ta mała istota, której życie miał teraz w swoich rękach. Kilka dni później, gdy sytuacja zdawała się już niemal beznadziejna, zadzwonił telefon. Dawny przyjaciel, z którym Andrzej nie rozmawiał od lat, usłyszał o jego sytuacji. Postanowił anonimowo opłacić terapię Lenki. Mężczyzna zrozumiał wtedy, że dobroć potrafi wrócić nawet po latach, lecz los miał dla niego jeszcze jedną niespodziankę, ostatnią, najbardziej szokującą wiadomość, która ostatecznie pozwoliła mu odkupić wszystkie grzechy przeszłości. W szpitalnej sali zjawiła się tajemnicza kobieta. Patrząc Andrzejowi prosto w oczy, powiedziała spokojnym głosem coś, czego nikt się nie spodziewał. Panie Kowalski, Lena nie jest pana jedynym dzieckiem. Ta historia pozostawi cię bez słów. A na naszym kanale znajdziesz wiele podobnych. Zasubskrybuj teraz i nie przegap żadnej.